Zasubskrybuj nasz kanał, aby otrzymywać najnowsze komentarze zarządów spółek giełdowych, analityków i ekspertów inwestycyjnych. Partnerem programu jest spółka mFood SA, największy giełdowy polski producent oraz dystrybutor miodów z całego świata.
Myślę, że mogę powiedzieć, że u nas również było trudno. Tak? Również nie było, również było sporo niespodzianek, sporo zawirowań. Znaczy najważniejsza informacja jest taka, że zgodnie z jakimś tam planem w którymś momencie ustalonym zrobiliśmy Serial Cleaners grę, którą obiecywaliśmy, że dostarczymy w 2022 i to się udało. Dostarczyliśmy ją na wszystkich założonych platformach, czyli na PC-tach, na konsolach, również na Switchu, konsole nowej generacji, starej generacji, także tutaj zrobiliśmy to dokładnie to, co sobie założyliśmy. Kosztowało nas to sporo wysiłku, ale udało się wspólnie z wydawcą 505 Games z Włoch dostarczyliśmy tę grę na rynek. No i oczywiście dodatkowo do tego podpisaliśmy umowę na dodatek, fabularny dodatek, który ukaże się, no jeszcze nie podawaliśmy dokładnie daty, ale to pewnie niedługo się wydarzy. Do Serial Cleaners oczywiście dodatek i on będzie, no jeszcze chwilkę, już właściwie kończymy pracę nad nim, więc jeszcze tak moment będziemy o tym temacie rozmawiać. Oczywiście dodatek dla nas ważny, dlatego że on będzie sprzedawany osobno, ale to jakby to jest 2023, więc jeszcze do tego wrócę, może ten 2022. Więc przede wszystkim wydanie, dokończenie produkcji Serial Cleaners i wydanie gry. Również działaliśmy w temacie współpracy z Paradoxem, zarówno jeśli chodzi o sprzedaż gier z serii Vampire the Masquerade, no tutaj również podpisaliśmy sobie umowę na wydanie limitowanej wersji pudełkowej, co się wydarzy w tym roku. A także pracowaliśmy nad, no jakby realizowaliśmy umowę, milestone związane z Project Cardinal, choć przez to, że właśnie, tak jak wspominałem, mieliśmy różne zawirowania, to był trudny rok, w związku z tym również tutaj przesunęło się, musieliśmy po prostu przesunąć milestone, trochę przesunęła się ta produkcja dalej, także o niej jeszcze będziemy na pewno mówić. Również pracowaliśmy nad projektem, który nazwaliśmy Project Swan. Tutaj dostarczyliśmy naszemu partnerowi wszystko, taką dokumentację, którą mieliśmy zaplanowaną, czyli tam jakieś kwestie scenariuszowe, jakaś animacja, jakaś muzyka, jakieś takie rzeczy.
To miało przekonać naszego partnera do tego, żebyśmy ruszyli dalej z produkcją już grywalnego dema. Natomiast no tutaj ten projekt został wstrzymany. Czeka na lepsze czasy, to również to przede wszystkim dotyczy naszego partnera, to jest ich decyzja, to nie jest tak, że nie spełniliśmy jakichś tam wymagań, normalnie otrzymaliśmy za to wynagrodzenie. Więc u nas również się zmieniało dość sporo w kwestii zatrudnienia. No, część ludzi w związku z tym, że kończyliśmy pracę nad grą, pożegnała się ze studiem, odeszła, także mieliśmy trochę rotacji tutaj. W pewnym momencie no też chcieliśmy, zaryzykowaliśmy i dołączyliśmy do naszego zespołu to, co zostało z ekipy Polyamorous, czyli tam paroosobowy zespół, który miał nam no, pomóc też przy realizacji jednego z pomysłów, natomiast no, tak koniec końców dotarliśmy do punktu, w którym no, zespół teraz produkcyjny liczy 35 osób, mniej więcej, i parę osób też poza produkcją, administracja, marketing i tak dalej. Więc dość dużo różnych zawirowań, ale najważniejsze, udało się wydać grę. Idziemy dalej. Nasza strategia, można powiedzieć, wynika po prostu z tego, co robiliśmy do tej pory. Bardzo wiele różnych gier, natomiast gdzieś tam jakiś wspólny pierwiastek udało się znaleźć i po prostu stwierdziliśmy, że musimy się określić, w którym jesteśmy miejscu, żeby też było łatwiej zrozumieć, co my właściwie robimy, kim jesteśmy. Potrzebne zarówno dla osób, które chcą zainwestować, czy już zainwestowały, chciałyby lepiej rozumieć naszą spółkę, ale również dla nas, dla pracowników, dla przyszłych pracowników, żeby wiedzieli, po co przychodzą do nas, jakie gry będą robić. Również dla partnerów branżowych, żeby wiedzieli, z kim mają do czynienia, bo jakby my przez długi czas mówiliśmy, że robimy przede wszystkim gry. Dużo firm robi gry, tak? Więc potrzebowaliśmy tutaj jakiegoś konkretu. Tak jak mówię, no ta tematyka, tutaj mówimy o tematyce, może powiem, kryminalnej, ogólnie o grach akcji, grach stawiających więcej na szybką rozgrywkę, jednocześnie na to, żeby można było powtarzać granie. To jest coś, czego nam brakowało troszeczkę, ale wynika to z naszej dotychczasowej historii, więc tutaj powiedzmy, że mamy taki naturalną ewolucję studia, to nie jest jakaś rewolucja, po prostu różne pomysły mieliśmy do tej pory, a teraz to w jakiś tam sposób skonkretyzowaliśmy, powiedzieliśmy, będziemy się skupiać na grach, które mają przede wszystkim właśnie jakieś wątki kryminalne, będzie w nich dużo akcji, będzie w nich sporo walki, bo czy będziemy się starać, żeby było, bo po prostu tego nam brakowało, a widzimy, że gracze to lubią, po prostu, tak jakby sami zdajemy sobie z tego sprawę, zarówno patrząc na to, co się sprzedaje, ale też jakby co sami kupujemy, w co sami gramy.
Czujemy, że nasze gry zawsze były troszeczkę inne, troszeczkę takie za bardzo offowe, bym powiedział. Fajne, fajne artystycznie. Pokazaliśmy, że jesteśmy w stanie zrobić takie gry. To jest też ważne, tak, żeby projekty dowozić, więc to jest, jesteśmy w stanie robić. Ale mówię, artystyczne przede wszystkim zależy na tym, żeby jednak zarabiać, więc troszeczkę przesuwamy się w stronę tych bardziej komercyjnych tematów. No i my wciąż robimy dość małe gry jako małe studio, tak? Więc jeżeli nie mamy jeszcze tych gier tak zwanych double A czy dalej, to myślę, że double A to jest taki kierunek, gdzie chcielibyśmy dotrzeć, taki punkt, który chcielibyśmy dotrzeć, natomiast na razie jeszcze tam nie jesteśmy. To oznacza, że my też musimy robić gry w troszeczkę inny sposób i przede wszystkim zapewniać dużą regrywalność, czyli sprawiać, tak pracować nad grą, tak ją tworzyć, żeby gracze chcieli do niej wracać, mieli powód przede wszystkim do tego, żeby wrócić. Żeby na przykład nadawała się na Twitcha, YouTube'a i tak dalej. I to jest nasz cel na ten rok. Jeśli chodzi o plan, no to oczywiście przede wszystkim teraz pierwszy kwartał to jest praca i kończenie właściwie pracy nad dodatkiem fabularnym do Serial Cleaners. Dla nas istotne z tego punktu widzenia, że jakby podtrzymujemy zainteresowanie grą, czy też chcemy sprawić, żeby ludzie dodatkowo się nią zainteresowali. Premiera również na rynkach azjatyckich w wersji pudełkowej, całej gry również z dodatkiem, więc jakby tutaj jesteśmy zadowoleni, że mieliśmy tę szansę. Oczywiście tutaj pracujemy razem z partnerem naszym 505 Games i oni za to płacą. Na pewno gra będzie dzięki temu mogła ukazać się w jakichś dodatkowych wersjach, jakiś Game of the Year Edition czy jakichś tam specjalnych zestawach. Będziemy mieli więcej opcji po prostu sprzedażowych, to zawsze, zawsze jest no, dobra sprawa. Oczywiście dodatek będzie płatny. Niedługo po prostu ruszymy z informacjami, więc będzie jasne, ile będzie kosztował, kiedy dokładnie się ukaże, ale no to jest najbliższy czas, tak? To już nawet nie są jakieś tam specjalnie odległe miesiące, kwartały, to już jest blisko. Więc to jest ta rzecz. Oczywiście to oznacza, że musimy przechodzić do, czy już przechodzimy, czy już może pracujemy nad nowym projektem, nad kolejnym projektem. Mamy oczywiście temat z Paradoksem. Myślę natomiast, że w najbliższym czasie będziemy mogli powiedzieć jakby co więcej się u nas dzieje ogólnie, no bo po pierwsze bardziej skupiamy się na grach z tą tematyką kryminalną, natomiast no oczywiście no też zależy nam na tym, żeby te wszystkie te 35 osób miało co robić, a ogólnie 35 osób to jest dość dużo jak na projekt, także myślę, że tutaj delikatnie zdradzając, gdzieś tam już jakieś rzeczy się dzieją i będziemy mogli niedługo, w najbliższym czasie ogłaszać. Wiadomo, no, z naszej perspektywy Chyba tylko przy okazji pierwszej części Serial Cleaner, czyli tam w 2016 roku, łamany na 17, pracowaliśmy nad jedną rzeczą, byliśmy skupieni na jednej rzeczy, więc tutaj no jakby wiadomo, że będziemy chcieli, żeby się działo troszeczkę więcej niż, żeby było jasne, że nie skupiamy się na jednym temacie, który może sprawić, że jakby coś się z nim stało, no to jakby ryzyko wiadomo jest bardzo duże. Także dywersyfikujemy, myślimy o tym, co będzie się działo. To tak bez konkretu na razie, no bo jakby jeszcze tam gdzieś dopinamy sobie różne tematy. Natomiast oczywiście jak najbardziej zależy nam na tym, żeby wykorzystać cały nasz zespół do produkcji. Natomiast jeśli chodzi o ten klimat wokół gamedevu, tak, czy wokół gamingu ogólnie, jak to tam kto nazywa, to po pierwsze my tak, zaczęliśmy patrzeć tak wyraźnie, optymistycznie na to. U nas się uspokoiło zarówno jeśli chodzi o właśnie o te jakieś tam turbulencje związane z pracownikami, z projektami, więc tutaj już całkiem nieźle to wygląda. Natomiast no też widzimy, że dużo takich pozytywnych ruchów, jakiegoś sprzątania, jakiegoś tak, u innych, tak? Jeśli patrzymy sobie po prostu na konkurencję, widzimy, że fajne, pozytywne ruchy się dzieją, że jest energia, jest chęć do tego, żeby no, na nowo ten gaming gdzieś tam zabłysnął, więc patrząc na to, co się dzieje, patrząc też na to, że w końcu coraz, jakby wychodzimy z tej pandemii, że coraz więcej premier jest, sporo gier było przesuniętych teraz na ten początek roku, więc już teraz się dzieje dużo. No widzimy, że po prostu zaczyna się to wszystko normować, wracać do tego stanu sprzed pandemii, jeśli chodzi też o produkcję. Wiadomo, było sporo zamieszania związanych z pracą zdalną i tak dalej. Firmy mówiły, że na nie to nie wpływa, to nieprawda, na wiele firm to wpłynęło, ale widzimy teraz, że po prostu sprawy się normują, więc zarówno na zachodzie, jak i tutaj no, zaczyna być ciekawie, także z naszej perspektywy myślimy, że będzie dobrze. 505 jako nasz wydawca po prostu nam płaci za produkcję, a że jesteśmy wciąż w produkcji, no to jeszcze tutaj mamy zapewnione wpływy z milestone'ów, no więc jakby tutaj to jest ok, jesteśmy z tego zadowoleni, wynegocjowaliśmy naszym zdaniem dobrą umowę, więc jak najbardziej tutaj pod tym względem jesteśmy zadowoleni. Ogólnie to my oczywiście utrzymujemy się korzystaliśmy z różnych dotacji, to wiadomo. Mieliśmy podpisane umowy, no tutaj chociażby z wydawcą, który płacił nam za produkcję. Warto podkreślić, bo myślę, że to czasami do nas wraca, ale to jest trochę niejasne, że umowa, którą podpisaliśmy z wydawcą, była tak skonstruowana, żeby oni opłacili całą produkcję, tak żebyśmy my jakby na samej produkcji zarabiali, tak? Więc to było dość istotne dla nas i my w ten sposób staramy się pracować z naszymi partnerami, z naszymi wydawcami, tak? Oczywiście, no jakby pytanie jest o tym, co dalej, skąd będziemy brać pieniądze, no, opcji jest troszkę. Wiadomo, że przede wszystkim najbardziej nam zależy na tym, żeby z kimś współpracować i żeby to funkcjonowało tak jak do tej pory. Więc to jest dla nas taki najsensowniejszy kierunek i coś, co nam się sprawdza. Przynajmniej do tej pory, choć oczywiście rozważamy, cały czas myślimy o tym, o kwestii jakby wydawania gier samemu, ze względu na to, że po prostu dobrze nam to się wydarzy, dobrze nam to zadziałało w przypadku Wampirów, tych dwóch gier, które wydaliśmy sami i całkiem, całkiem dobrze na tym zarobiliśmy. Natomiast wracając na przykład do Serial Cleaners, no spodziewamy się, że w tym roku no w końcu zaczną wpadać nam no, nasze wynagrodzenie zacznie wpadać za sprzedaż gry, tak? Jakby, no, czekamy jeszcze na informacje, kiedy to nagrywamy, no to czekamy na informacje sprzedażowe, powinniśmy już je lada moment dostać, także będziemy też wiedzieli, na którym jesteśmy tutaj etapie. W tej chwili oczywiście rozważamy kolejne zgłoszenia do kolejnych jakichś programów, jeśli chodzi o jakieś dofinansowania. No teraz ruszył projekt Smart, no to od razu mogę powiedzieć, że jak najbardziej działamy w tej kwestii, żeby również zapewnić sobie, no to jest, a my działamy w takiej branży, w której tak czy tak potrzebujemy wytwarzać jakieś narzędzia, prowadzić prace badawcze, jakby to jest dla nas zupełnie normalna, naturalna część tego no game devu po prostu, tak? Część naszej działalności, w związku z czym no tutaj już mamy bardzo fajny projekt, który no będziemy na niego składać wniosek, więc jestem tutaj dobrej myśli, bo wydaje mi się, że to jest po raz, no to już będzie taki trzeci, kiedy będziemy składać, ale taki pierwszy, który naprawdę wiemy, że no jest rewelacja, tak? Jesteśmy bardzo zadowoleni i bardzo nam się to przyda. Oczywiście będziemy reagować na to, co się wydarzy dalej. Jeśli będzie, no my staramy się szukać pieniędzy w różnych miejscach, tak? Przede wszystkim branżowo. Przede wszystkim szukamy pieniędzy wśród jakichś partnerów, wśród wydawców i jakby to jest to, na czym się skupiamy. I myślę, że ten rok jest całkiem nie najgorszy pod tym względem i będzie okej. O, tak bez jakiegoś takiego konkretu, ale no spokojnie, uspokajając, wszystko jest w porządku. <laughs> Kierunek dobry. Nie możemy za dużo powiedzieć na temat tego, co dokładnie robimy. No jest to świeża informacja, bardzo, znaczy to, co mogę oczywiście powiedzieć, to co jest publiczne, no to to, że Będziemy współpracować i gra ma trafić na rynek w 2024 roku. Wiem, że może to być zaskoczenie, bo nie mówiliśmy nic na ten temat wcześniej, natomiast no my oczywiście jak zawsze działamy non-stop, szukając jakichś różnych okazji. Wydaje mi się, że tutaj warto dopowiedzieć, że my z Blooberem jesteśmy powiązani od wielu, wielu lat, natomiast nigdy te drogi nam się nie zbiegły, tak? Zawsze podążaliśmy inną ścieżką, szukaliśmy, no, robiliśmy jakieś swoje rzeczy, które niekoniecznie przystawały do tego, czym Bloober się, w czym się specjalizuje, co robi, tak? I tym razem już po wielu latach tak naprawdę jakieś działania samemu, no, poszukaliśmy, czy jakby co jest wspólne, jakichś punktów wspólnych, co możemy zrobić. No też mamy bardziej doświadczony zespół, wypracowaliśmy jakąś technologię, na której możemy dość szybko działać, więc no to też jest dla Bloobera okazja do tego, żeby zaistnieć w miejscach, w których być może jeszcze nie byli. Najważniejsze jest to, że jakby korzystamy, po prostu wykorzystujemy nasze doświadczenia i tak dalej, więc wspólnie myślę jesteśmy w stanie stworzyć coś bardzo fajnego, wyjątkowego, zaskakującego. Tutaj jest jakby, może nie ma jeszcze bardzo dużo konkretów, no ale to jest dlatego, że no jeszcze jesteśmy na dość wczesnym etapie, natomiast tak jak było powiedziane w informacji prasowej, która wyszła do mediów, no projekt był już w fazie preprodukcji, no tutaj w tym momencie my zajmujemy się już bardziej jakby sfinalizowaniem tego, tak, czyli jakby już konkretnie produkcją. Myślę, że ważne jest to, żeby podkreślić, że oczywiście to jak najbardziej wpisuje się ten projekt w strategię Bloober Team, oczywiście, czyli to oznacza, no jako że oni są mistrzami horroru, specjalizują się w tym, no to również ten projekt będzie, no, musi być po prostu z definicji, tak, horrorem. Natomiast no, my też mówimy właśnie o tym, że mamy swoją strategię, chcemy robić konkretny rodzaj gry i tutaj oczywiście nie odbiegamy od tego jakoś szczególnie, no, nam zależy również na tym, żeby robić gry takie, no, tak jak powiedziałem, tak, więc teraz musimy sobie to po prostu pomieszać. Możliwości do tego są, więc najważniejsze jest to, że po prostu teraz pokazujemy, nie jesteśmy jakimiś tam osobnymi bytami całkowicie, takimi, że nie interesujemy się, nic nie mamy wspólnego, a tylko gdzieś tam jest powiązanie finansowe. Nie, to jakby jesteśmy partnerami, my naprawdę no, lubimy się, chcemy razem ze sobą robić rzeczy, czujemy szansę rozwoju, szansę na rozwój. Myślimy, że po prostu jest to dobra okazja, tym bardziej, że no nam jako Draw Distance oczywiście takie partnerstwo jak z Bloober Team dużo daje, bo no na pewno widoczność, zainteresowanie mediów, zainteresowanie graczy, zainteresowanie partnerów biznesowych, no jest to dla nas oczywiście bardzo duża szansa i jednocześnie no też kroczymy dalej tą ścieżką współpracy z kimś, tak? No jakby pracowaliśmy przez lata, czy to z Microsoftem, 505 Games, tak, Paradox i tak dalej, więc jakby my się tego trzymamy. Fajny sygnał do branży również, to jest firma, na której można polegać, no zawsze ktoś chce z nimi pracować, więc dla nas jest to, tak jak mówię, no szansa i kontynuowanie tego, co tak naprawdę robimy, więc myślę, że to jest też, nareszcie udało się zrobić tak, żeby to była ta perfekcyjna kombinacja, tak, że udało się wreszcie dopasować.
Partnerem programu była spółka M-Food SA, największy giełdowy polski producent oraz dystrybutor miodów z całego świata.